Witam Państwa, OnlyBestMiners. Mamy przed sobą nowość. Nowość, która w sumie od nas, u nas jest już od trzech tygodni ponad, ale dzisiaj dopiero postanowiliśmy Państwu nakręcić wideo. Jest to słynny Dayun, kolejna wersja Z jeden Pro, podwójna tuba, trzynaście gigaherców, tysiąc trzysta, tysiąc, przepraszam, pięćset watów poboru. E, podwójna tuba, jak wspomniałem, nie cztery, tylko osiem hashboardów. E, tysiąc pięćset watów, więc wystarcza zwykły zasilacz. Mm, natomiast, jak widzicie Państwo, mamy aż, e, szesnaście pinów, e, szesnaście wejść, czyli osiem, e, do kart i jeden do control panelu, czyli musimy zastosować najlepiej, nie stosujmy podwójnych zasilaczy, jest to bardzo niebezpieczne, jeżeli już Chińczycy tak robią, widzieliście na filmach, ale jeżeli już, to tylko do testów i jeden zasilacz na jedną stronę. Najlepiej zastosować takie właśnie rozgałęziacze, one nie są rzeczywiście tanie. trzynaście złotych kosztuje sztuka. My sprzedajemy w komplecie dla naszych klientów razem z zasilaczem i podłączyć do jednego zasilacza. E, póki uruchomę urządzenie, opowiem jeszcze o nim, bo już je przetestowaliśmy. E, najważniejsza zmiana, e, najważniejsza zmiana, którą wiem, że przeklinaliście w Dayunach jedynkach, czyli był memory stick U S B, na którym była cała, mm, software wgrany. U S B się paliło, trzeba było co miesiąc, co dwa miesiące wymieniać. Teraz już mamy zastosowane kartę S D, nie ma tego problemu. Urządzenie, mm, działa, e, cyklicznie od trzech miesięcy u naszych klientów w kolokacji. Od trzech tygodni, <laughs> przepraszam, nic się nie dzieje. E, oczywiście urządzenie dalej faluje, <laughs> jak to, jak to wiemy z jedynki, czyli od pięciu albo od zera do aż trzydziestu gigaherców, ale średnia, średnia prędkość jest, y, około trzynastu do czternastu gigaherców. Także na dzisiaj bardzo, bardzo, y, fajne urządzenia. Y, jest u nas dzisiaj klient, właśnie to urządzenie odbiera, cena na dzisiaj jedenaście tysięcy pięćset złotych z zasilaczem, z przejściówkami. Pozostało u nas na magazynie w Polsce ostatnia sztuka. Mm, zapraszamy.